Cześć, z tej strony Marcin z OSK Ekstra Szkolenia. Poznajcie Błażeja. Błażej wczoraj miał pierwsze jazdy w życiu. Zaczynaliśmy od MT-125. Po niecałej godzince przesiadł się na Yamaszkę YBR 250. Wczoraj było zimno, ale nie padało. Dzisiaj jest zimno i pada. No i na początek zaczęliśmy od MT-03, czyli 300 i po niecałej godzinie wsiedliśmy sobie na MT-07, czyli motocykl egzaminacyjny. No i zobaczcie, jak pięknie sobie radzi. Kto powiedział, że w deszczu się motocyklem nie jeździ, nie szkoli, nie uczy? W każdych warunkach no trzeba prowadzić zajęcia. Oczywiście, jeżeli nie zagraża to bezpieczeństwu i życiu kursanta albo jakichś innych użytkowników drogi. Ale warto, moi drodzy, ćwiczyć, uczyć się, przełamywać swoje lęki i bariery, no bo to zaprocentuje. Po pierwsze, to, czego nauczymy się na kursie, będziemy mogli bezpośrednio przełożyć potem na jazdę po drodze, na jazdę po torze. Oczywiście, jeżeli chodzi o motocykle, no to tutaj naprawdę gigantyczną kwestią jest to, żeby wybierać mądrze szkołę jazdy, która Was nauczy. Na następnych jazdach myślę, że polecimy sobie już w miasto, tak żeby Błażej poczuł smak przygody motocyklowej. Pozdrawiam serdecznie, Marcin.